Niedawno Warta poinformowała o przedłużeniu o 12 miesięcy wygasającego latem kontraktu pomocnika Mateusza Kupczaka. To piłkarz, który jest związany z klubem od lipca 2019 roku.
Warta z bytności Mateusza Kupczaka w klubie już wyciągnęła spore korzyści sportowe. To on przecież wykorzystał dwa rzuty karne w sławnym barażu z Radomiakiem Radom. Bardzo solidna, równa forma przez cały ten okres, jak grał w Warcie i myślę też, że z jego punktu widzenia pozostanie w Warcie to jest też gwarancja jakiejś stabilizacji jego kariery, więc myślę, że tutaj jak najbardziej jest to ruch moim zdaniem spodziewany i taki, który opłaci się obu stronom.
Warta to klub o bogatej historii, a ja nadal chciałbym być jej częścią. Cieszę się z tego, że zostaję w Warcie.
W klubie na dłużej pozostanie także napastnik Adam Zrelak. W piątek Słowak przedłużył umowę o 2 lata. W czerwcu kończą się natomiast kontrakty Jana Grzesika, Adriana Lisa i Jakuba Kiełba.
Każdego z nich Warta w mniejszym bądź większym stopniu chciałaby zatrzymać i myślę też, że dla każdego z tych zawodników ja wyznaję taką teorię, że jednak to są tacy piłkarze, którzy w tym układzie personalno-taktycznym u trenera Szulczka się znakomicie czują i to tutaj w Warcie są w stanie najwięcej dobrego pokazać.
Dużo dobrego w ostatnich sezonach pokazał też Robert Ivanov. Niewykluczone, że niebawem obrońca reprezentacji Finlandii pożegna się z Poznaniem.
Warta jest otwarta, powiedzmy, na sprzedaż Roberta Ivanova, o ile wpłynie oferta, która będzie dla klubu na tyle satysfakcjonująca, że to odstępne by powiększyło budżet Warty. Jeśli ktoś zaproponuje za Roberta Ivanova przysłowiowe frytki, no to myślę, że Warta się nie zgodzi na jego odejście. I ewentualnie po prostu, jak nie przedłuży z nim kontraktu, to on odejdzie latem za darmo.
Na plus wszystkim stronom powinno wyjść z kolei wypożyczenie Mikołaja Rakowskiego do drugoligowej Kotwicy Kołobrzeg. Niespełna 21-letni zawodnik jesienią uzbierał łącznie tylko 36 minut w pierwszej drużynie, ale drzemie w nim potencjał.
Mikołaj Rakowski musi zbierać doświadczenie, musi też trochę się otrzaskać na poziomie szczebla centralnego, powiedzmy, grania w dorosłej piłce.
W niedzielę Zieloni wylatują na obóz przygotowawczy do Turcji. Tam rozegrają 2 mecze towarzyskie, po czym 20 stycznia wrócą do Polski.